Z okazji Dnia Sołtysa przyjmijcie najserdeczniejsze życzenia, oczywiście przede wszystkim zdrowia, pomyślności oraz wszelkiej radości. Chciałem również złożyć gorące podziękowania za to, że podejmujecie się tej trudnej misji bycia sołtysem, że wraz ze mną na co dzień dzielicie sprawiedliwie chleb dla naszej polkowickiej wspólnoty, że dzięki Wam Polkowiczanie oraz mieszkańcy wszystkich sołectw mogą czuć się zaopiekowani, mogą czuć się wsparci. To bardzo ważne i szczególnie istotne z punktu widzenia tych wyzwań, które pojawiają się na, na co dzień przed mieszkańcami. To wsparcie jest bardzo potrzebne, to wsparcie jest nie, niesamowicie ważne i za każdą siłę, za każdy wysiłek, energię, która to wsparcie zwiększa, chciałem Wam bardzo serdecznie podziękować. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Sołtysa.